Większość z nas myśli pewnie, że na pustyni nie można znaleźć nic ciekawego. Zdziwisz się jednak, gdy usłyszysz o tych wszystkich dziwnych rzeczach znalezionych na pustkowiu. Zostań z nami do końca, aby zobaczyć najbardziej niezwykłe odkrycia dokonane na rozległych pustyniach. Zapraszam do oglądania. Kartridże do gier wideo. Wersja gry wideo E T na Atari dwa tysiące sześćset z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku była strasznie nieudana. Do tego stopnia, że pomogła doprowadzić Atari do upadku. Firma podobno wyrzuciła je na wysypisko śmieci w Alamogordo w Nowym Meksyku, a następnie zalała betonem. Firma Fuel Entertainment zapewniła sobie prawo do wykopania wysypiska śmieci w poszukiwaniu zaginionych gier. Wysiłek archeologiczny okazał się strzałem w dziesiątkę. Poszukiwacze odkryli co najmniej setki kartridży, w tym zarówno E T, jak i niektóre tytuły, które były kiedyś bestsellerami. Zanim skarb został odkryty, osiągnął status legendy, biorąc pod uwagę fakt, że nikt nie wiedział, gdzie się znajduje. Wrak ze złotem. Na pustyni w Namibii odkryto wrak portugalskiego statku wypełnionego złotymi monetami. Wartość skarbu szacuje się na około dziewięć milionów funtów. Naukowcom udało się zweryfikować tożsamość statku. Nosił nazwę Bom Jesus. Wypłynął z Lizbony w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku i zniknął wraz z całą załogą na pokładzie. Ostatecznie odnaleziono go prawie pięćset lat później, w dwa tysiące ósmym roku. Chociaż złote monety były główną atrakcją odkrycia, były tam również religijne artefakty i ubrania oraz kości marynarza. Wszystko to daje nam wgląd w okres historii, kiedy rozbił się statek. Cmentarzysko wielorybów. To, w jaki sposób ponad siedemdziesiąt pięć skamieniałości wielorybów pojawiło się w środku pustyni Atacama w Chile, jednego z najbardziej suchych miejsc na świecie, pozostaje tajemnicą dla naukowców. Odkryto co najmniej dwadzieścia doskonale nienaruszonych szkieletów starożytnego wieloryba. Kości znaleziono obok siebie, co wskazuje, że wszystkie wieloryby zmarły mniej więcej w tym samym czasie. Niektóre szczątki szacowane są na wiek od dwóch do siedmiu milionów lat. To dorosłe i młode wieloryby, wymarły gatunek kaszalota, wymarły gatunek delfina i coś, co wydaje się szczątkami foki lub lwa morskiego. Wieloryby albo zginęły, gdy laguna wyschła, albo gdy klęska żywiołowa, taka jak trzęsienie ziemi lub osunięcie się ziemi, uniemożliwiła im dostanie się do morza.
Prada. Fałszywy, minimalistyczny sklep Prady został znaleziony na pustyni Chihuahua w Teksasie. Miejsce stało się głównym centrum atrakcji dla odwiedzających i wandali. Jest to jedna z najmniej oczekiwanych lokalizacji do znalezienia takiego sklepu. Instalacja artystyczna została stworzona w dwa tysiące piątym roku przez dwóch artystów, znanych z tego, że poprzez swoje prace krytykują trendy społeczne. Replika sklepu Prada zawiera prawdziwe przedmioty Prady, chociaż jej drzwi nie można otworzyć. Artyści zamierzali, aby natura stopniowo niszczyła miejsce, ale sklep został zdewastowany niemal natychmiast po jego ukończeniu. Pomimo graffiti narysowanego na nieruchomości, sklep pozostaje kultowym miejscem zarówno dla turystów, jak i celebrytów. Tajemnicze wzory. Mapy Google uchwyciły obraz szeregu tajemniczych struktur i wzorów wyrytych na powierzchni chińskiej pustyni Gobi. Wzory, jak widać, mają postać siatki losowo zygzakowatych białych linii. Doniesienia medialne ujawniły, że Jonathan Hill, technik badawczy w Mars Space Flight Facility na Uniwersytecie Stanowym Arizony w Stanach Zjednoczonych, uważa, że te linie zostały stworzone przez człowieka i zostały namalowane na Ziemi w celu kalibracji chińskich satelitów szpiegowskich. Jednak nie ma jasnej odpowiedzi, co to dokładnie jest. Tajemnicze jezioro. Historia tajemniczego jeziora na tunezyjskiej pustyni nie jest czymś, o czym prawdopodobnie słyszałeś. W jednej minucie nie było nic poza palącym piaskiem, a w następnej znikąd wyłonił się duży zbiornik turkusowej wody. Dla miejscowych, prażących się w czterdziestostopniowym upale, pokusa ochłodzenia się w wodzie szybko przezwyciężyła wszelkie obawy związane z tajemniczym basenem. Nie trwało więc długo, zanim woda stała się mętna i zielona, ale miejscowi nadal wydawali się tym nie przejmować. Pojawiły się różne opinie na temat tajemniczego wyglądu jeziora. Dla niektórych to cud, dla innych to wręcz przekleństwo. Ukryty basen. Basen na środku pustyni to chyba ostatnia rzecz, o której ktokolwiek mógłby pomyśleć, że istnieje. Dzieło sztuki i eksperyment społeczny został zaprojektowany przez artystę Alfredo Barsuglia. Nie jest zwykłym basenem, w którym można się bawić. Na przykład dotarcie do niego nie jest tak łatwe, jak mogłoby się wydawać. Nie prowadzą do niego żadne szlaki ani znaki. Ponadto tylko jedna osoba lub mała grupa może korzystać z basenu w tym samym czasie, a odwiedzający będą musieli uzupełnić basen świeżą wodą po użyciu.
Ale dobrą stroną jest to, że ma zasilany energią słoneczną filtr. Według artysty jego basen parodiuje kulturę. Dosłownie zapewnia luksusowy basen do zabawy, ale jego użytkownicy muszą podjąć heroiczny, a nawet zagrażający życiu wysiłek, aby go znaleźć i z niego skorzystać. Domes Casa Grande. Casa Grande w Arizonie znane jest z historycznych ruin pustyni Sonora, ale jednym z miejsc w regionie, które przyciągnęło uwagę wielu odwiedzających, są kopuły Casa Grande. Upiorne konstrukcje wyglądają jak zrzucone na pustynię z kosmosu. Ponieważ budynki pozostają puste, większość betonu uległa zniszczeniu, przez co wyglądają trochę upiornie, a ludzie zaczęli wymyślać różne historie o duchach. Niektórzy sugerują, że odbywają się tam imprezy narkotykowe i nielegalne działania. Kopuły zostały zbudowane w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku przez firmę Enercon Technology Incorporated, producenta płytek drukowanych do komputerów i zegarków. Projekt został wstrzymany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, kiedy firma nie spłaciła pożyczki, a bank przejął własność aktywów firmy. Coober Pedy. Co stałoby się, gdyby wszystkie instytucje publiczne oraz domy mieszkalne zakopać pod ziemią? Odpowiedź można znaleźć w australijskim mieście Coober Pedy. Kiedyś było znane głównie wśród lokalnych grup, jakimi są łowcy opali. Australia odpowiada za ponad dziewięćdziesiąt procent światowych dostaw tego szlachetnego kamienia. Nie można jednak zapomnieć, że to przede wszystkim niezwykle turystyczne miasteczko. Można zwiedzać wiele podziemnych pomieszczeń, takich jak na przykład kościoły. W mieście mieszka około tysiąc siedemset osób pracujących w zawodach związanych z górnictwem. Muszą mieszkać w podziemnych domach, aby uniknąć pustynnego upału. Podziemna sieć miasta obejmuje publiczne bary i hotel. Don't stop the music. Jeśli jest coś, co przetrwa do końca naszej ery, to prawdopodobnie będzie to muzyka grająca teraz na środku pustyni Namib na zachodnim brzegu południowej Afryki. Pustynia Namibii ma pięćdziesiąt pięć milionów lat, co czyni ją najstarszą pustynią na świecie. Instalacja artysty Maxa Siedentopfa składa się z siedmiu białych podestów, odtwarzacza M P trzy, sześciu głośników i baterii słonecznej. Stworzony w ten sposób sound system ma przed sobą tylko jedno zadanie – odtwarzać w nieskończoność utwór Africa zespołu Toto.
Siedentopf skomentował swój wybór piosenki, mówiąc, że bardzo zaintrygował go internetowy szum wokół niej, który nie słabnie pomimo upływu lat. Głośniki działają na energię słoneczną, więc muzyka nigdy się nie zatrzyma. Będzie grała przez wieczność, chyba że jakaś klęska żywiołowa zniszczy głośniki lub zostaną one zabrane. Nikt nie wie dokładnie, gdzie znajdują się głośniki i odtwarzacz. Wiemy tylko, że instalacja znajduje się gdzieś pośrodku pustyni. Desert Breath. To nadprzyrodzone dzieło sztuki wyrosło z egipskiej pustyni, sprawiając, że ludzie pomyśleli o tym jak o miejscu lądowania obcych, starożytnym zabytku, czymś nadprzyrodzonym. Oddech pustyni, znajdujący się w sercu egipskiej pustyni w pobliżu Hurgady, na wybrzeżu Morza Czerwonego, to dzieło sztuki lądowej. Zostało stworzone przez Dust Art Team, grupę składającą się z trzech greckich artystów, aby uczcić pustynię jako stan umysłu. Całość mierzy trzysta sześćdziesiąt metrów długości i trzysta metrów szerokości. Miejsce to miało kiedyś małe jezioro w centrum, ale do tego czasu wyschło. Dzieło było zapomniane przez lata, aż niedawno odkryto je na nowo w Google Earth. Slab City. Slab City to odizolowana pustynna społeczność utworzona w odległym skrawku pustyni Sonora w Kalifornii. Wzięło swoją nazwę od betonowych płyt, które pozostały po zburzeniu obozu szkoleniowego Marine Corps Camp Dunlap z czasów drugiej wojny światowej. Gdy wojna dobiegła końca, a marynarka wojenna nie potrzebowała już ziemi, zlikwidowano tę bazę, a wszystko co pozostało to betonowe płyty, które kiedyś mieściły budynki. Od tego czasu zamieszkuje ją w większości przejściowa społeczność wyrzutków społecznych, którzy chcą żyć poza głównym nurtem społeczeństwa. Slab City jest całkowicie poza siecią. Nie znajdziesz tam żadnych usług miejskich, takich jak bieżąca woda, prąd czy kanalizacja. Jednak jest to wyjątkowe miejsce do odwiedzenia. Betonowe strzały. W dwa tysiące trzynastym roku na amerykańskiej pustyni odkryto setki masywnych strzał. Przez bardzo długi czas nikt nie wiedział, czemu one służą. Jak się okazało, zostały stworzone dawno temu do kierowania ruchem lotniczym. Zostały zbudowane jako transkontynentalne systemy dróg powietrznych w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy do tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery.
Zostały zbudowane jako alternatywa dla satelitów i G P S, które są używane w dzisiejszych czasach. Były oświetlane przez sąsiednie latarnie i były pomalowane na żółto, ale teraz niektóre latarnie zostały zarośnięte trawą, a farba na większości pozostałych wskaźników wyblakła. Radiolatarnie zostały oficjalnie wycofane z eksploatacji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Które z tych odkryć sprawiły, że zaniemówiłeś? Daj nam znać w komentarzach poniżej. Pamiętaj również o subskrypcji naszego kanału, a ja dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!